Bo są kontuzje.
Mówisz Bednarek środkowy, a nie jest środkowym.
Jeżeli wszystkie ostatnie mecze, które grał, to grał jako środkowy.
No dobrze, to jedna kwestia, muszę wrócić do pozycji numer sześć, bo yy, w tym szaleństwie, rozumiem, szukałeś metody, ale wystawić na Portugalię Maxiego Oyedele, no to jest ogromne ryzyko, tak? Związane z jakby z tym, że ten chłopak, nie wiem, zagrał z Betisem, dwa mecze w lidze, wrzucasz go przeciwko gigantom. Gigantom, tak? Nie, nie ulega dla mnie wątpliwości, że Ruben Neves, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, no to są giganci, jeśli chodzi o światowy futbol. I podejmujesz takie ryzyko i tak sobie myślę tak, zobacz, mecz z Holandią, Romańczuk, mecz z Austrią, Slisz, mecz z Francuzami, Moder, dwumecz we wrześniu, Zieliński jest twoją szóstką. Czyli ja wiem, że szukasz, wytłumaczyłeś mi, mi się to podoba, że szukasz. Natomiast w pewnym momencie myślę sobie jako dziennikarz, kibic reprezentacji, pasjonat futbolu, no musisz zebrać to, jak Engel wymyślił Kałużnego ze Świerczewskim, no to ja nie mówię, że nigdy nie wystawił Zdebela, bo była taka potrzeba, bo były kontuzje, ale no to była jego para środkowych pomocników, tak? No musisz znaleźć ten, ten, tą metodę na ten środek pola, tak?